Rozdział 12. Ostrzeżenie szczurów. Ciągnięcie statku przez wielkie morze jest bardzo wyczerpującą pracą, to też po kilku godzinach jaskółki osłabły i ledwie łapały oddech ze zmęczenia. Zawiadomiły więc doktora, że będą musiały odpocząć i że dociągną stateczek do najbliżej położonej wyspy, gdzie ukryją go w zatoce. Wkrótce doktor dostrzegł wyspę, o której mówiły ptaki. Na samym jej środku wznosiła się piękna, wysoka i zielona góra. Gdy stateczek wpłynął bezpiecznie do zatoki, w której nie było go widać od strony morza, doktor postanowił wysiąść i poszukać na wyspie wody do picia, ponieważ ta, którą zabrali, już się skończyła. Poradził zwierzętom, by też wysiadły, potarzały się trochę w trawie i rozprostowały zdrętwiałe kości. Gdy znaleźli się na wyspie, doktor zauważył, że nie tylko oni opuszczają statek. Razem z nimi zeszło na wyspę całe stado szczurów. Jip zaczął się za nimi uganiać, ponieważ należało to zawsze do jego ulubionych zabaw. Doktor jednak kazał mu się uspokoić. Duży, czarny szczur chciał najwidoczniej powiedzieć coś doktorowi. Posuwał się ostrożnie wzdłuż krawędzi burty, przez cały czas obserwując kątem oka psa. Chrząknął w końcu nerwowo kilka razy, przygładził wąsiki, otarł pyszczek i powiedział. Wiesz, doktorze, że na każdym statku są szczury, prawda? Naturalnie, odrzekł doktor, wiem o tym. I słyszałeś też pewnie, że szczury zawsze opuszczają tonący okręt, prawda? Tak, odpowiedział znów doktor. Mówiono mi o tym. Ludzie, ciągnął szczur, zawsze mówią o tym z niechęcią. Zupełnie jakby było w tym coś niecnego. Ty jednak, doktorze, nie będziesz nas winił, prawda? Poza tym, któż chciałby zostać na tonącym statku, jeżeli można go wcześniej opuścić? To przecież zupełnie naturalne, przyznał doktor. Całkowicie naturalne. Rozumiem takie zachowanie. Czy może coś jeszcze chciałbyś mi powiedzieć? Tak jest, odparł szczur. Chciałem powiedzieć, że opuszczamy statek. Nim jednak odejdziemy, chcę cię ostrzec, doktorze. To nie jest dobra łajba, nie dość bezpieczna. Kadłub ma słaby, deski pokładu zbutwiałe. Pójdzie na dno, nim zapadnie jutrzejsza noc.
Skąd o tym wiecie? Zapytał zaniepokojony doktor. My takie rzeczy zawsze wiemy, odparł szczur. Koniuszki naszych ogonów zaczynają nas mrowić, podobnie jak to się dzieje przy zdrętwiałej nodze. Dziś rano o 6:00, gdy jadłem śniadanie, zaczął nagle mi drętwieć koniec ogona. W pierwszej chwili pomyślałem, że to nawrót reumatyzmu. Zapytałem więc moją ciotkę, jak się czuje. Pamiętasz ją, doktorze? Taka długa, chuda, łaciata szczurzyca, która zeszłej wiosny przyszła do ciebie, doktorze, w Fodlby z żółtaczką. Otóż oznajmiła mi, że ogon rwie ją jak diabli i już wiedzieliśmy, że nim miną 2 dni, ten statek zatonie. Zdecydowaliśmy się więc opuścić go, gdy tylko przybije do jakiegoś brzegu. Ten statek nie jest nic wart, doktorze. Więcej na niego nie wsiadajcie, bo utoniecie. A teraz powodzenia. My mamy zamiar rozejrzeć się za jakimś przyjemnym miejscem na tej wyspie. Żegnajcie, rzekł doktor, i dziękujemy wam za ostrzeżenie. To bardzo ładnie z waszej strony, żeście o nas pamiętały. Przekaż pozdrowienia ciotce. Doskonale ją pamiętam. Jip, zostaw go! Doktor Dolittle i jego zwierzęta poszli w głąb lądu, ciągnąc za sobą garnki i wiadra na wodę do picia. W tym czasie jaskółki odpoczywały. Ciekawe, jak się nazywa ta wyspa, zastanowił się doktor, drapiąc się po zboczu góry. Wygląda przyjemnie. A ile tu ptaków? To są przecież Wyspy Kanaryjskie, wyjaśniła Dabdab. Nie słyszysz śpiewu kanarków? Doktor zatrzymał się. Ależ oczywiście, zawołał. Jakiż ja jestem głupi. Zastanawiałem się, czy gdyby je zapytać, powiedziałyby nam, gdzie szukać wody. Kanarki, które od ptaków wędrownych słyszały o doktorze Dolittle, przyfrunęły, by zaprowadzić go do pięknego miejsca, gdzie tryskało źródło czystej, chłodnej wody i gdzie one same miały zwyczaj brać kąpiel. Pokazały też doktorowi prześliczne łąki, na których rosło mnóstwo siemienia, którym żywią się ptaki, i wiele innych pięknych miejsc na wyspie. Puszmi Puli cieszył się, że przyjechali na tę wyspę, ponieważ o wiele bardziej lubił zieloną, soczystą trawę od suszonych jabłek, którymi żywił się na statku. Prosiak Geb Geb też aż kwiczał z radości, gdy odkrył dolinę pełną dzikiej trzciny cukrowej.
Trochę później, gdy już się napili i najedli do syta, ułożyli się wygodnie na miękkiej trawie i słuchali śpiewu kanarków. W pewnej chwili nadleciały dwie jaskółki. Były bardzo wzburzone i podekscytowane. Doktorze, wołały, do zatoki przypłynęli piraci i opanowali twój statek. Szukają pod pokładem rzeczy, które mogliby ukraść. Swój statek zostawili pusty, bez żadnej straży. Jeżeli się pośpieszycie, moglibyście zakraść się na ich statek. Jest bardzo szybki i uciec, ale musicie się pośpieszyć. To doskonały pomysł, uznał doktor. Idziemy. Zawołał swoje zwierzęta, pożegnali kanarki i pobiegli w stronę plaży. Gdy dotarli na brzeg, ujrzeli statek piracki o trzech czerwonych żaglach, unoszący się na wodzie i, tak jak mówiły jaskółki, nikogo na nim nie było, bowiem wszyscy piraci grasowali pod pokładem stateczku doktora. Wchodźcie ostrożnie i cicho na statek piracki, pouczał doktor szeptem. Zapraszam do subskrypcji kanału Nasze Czytanie.pl.